No i witam Was. Dzisiaj powiem Wam o mojej fotografii, bo mój sprzęt od czasu poprzedniego filmiku, który robiłem na jesieni, bardzo się zmienił. Moja obróbka też się zmieniła, programy się zmieniły i uważam, że w tym momencie doszedłem do stanu idealnego. Mój sprzęt oraz programy są już idealne. Fotografię nadal kocham tak samo, no wydaje mi się, że nawet więcej. Coś, o czym napisałem nawet w swojej książce. Zrobieniem zdjęcia możemy złapać i zatrzymać piękną chwilę już na zawsze. To bardzo mnie określa, bo kocham robić te zdjęcia, kocham to, że później mogę sobie tylko nie dość, że wspominać sobie z pamięci, to jeszcze mieć gdzieś zachowane. Także no, zapraszam. I zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału teraz tam na dole, bo takich filmów będzie więcej. Teraz zarysuję Wam sprzęt, którego używam do robienia zdjęć. Moim głównym aparatem jest Lumix G7 z dwoma obiektywami. Pierwszy z nich jest to Olympus 45 mm z przysłoną 1,8, a drugi z nich to jest Lumix 25 mm z przysłoną 1,7, czyli są to bardzo jasne obiektywy, które pozwalają na zamazanie tła za fotografowanym obiektem. Kolejnym aparatem jest Canon G7X Mark II z obiektywem 8 mm do 36, ale przysłona jest bardzo fajna, bo jest to 1,8, więc dalej pozwala tak wymywać tło za fotografowanym obiektem. Na przykład to zdjęcie jest zrobione właśnie nim. No i ostatnim aparatem jest iPhone 7 Plus. Tak, mój telefon. Jego zawsze mam przy sobie, zawsze nim mogę zrobić zdjęcia i co jest fajne, on ma tutaj dwa obiektywy. Jeden jest z przesłoną 1,8, drugi jest taki bardziej przybliżający z przysłoną 2,8 i w połączeniu tych dwóch obiektywów można zrobić zdjęcia portretowe. Jest taki fajny tryb portret i co się na pewno zdziwicie, to zdjęcie albo to zdjęcie, albo nawet to zdjęcie jest zrobione właśnie iPhone'em. I naprawdę, jeżeli potrafi się wykorzystać potencjał iPhone'a, czy jakiegokolwiek innego telefonu, jeżeli nawet jest słabszy aparat, to naprawdę można osiągnąć fajne rzeczy właśnie takim telefonem, jaki ja posiadam. Jeżeli jesteśmy już w teorii, to aplikacje do obróbki, których używam, Lightroom wiadomo, na komputer oraz na telefon. Mam taki sprytny pakiet Creative Cloud, dzięki któremu zdjęcia między komputerem a telefonem synchronizują się i wtedy, gdy wrzucę coś na telefonie, to mam to na komputerze i w drugą stronę działa to analogicznie. Jeżeli coś przerobię na komputerze, to to analogicznie jest również przerobione też na telefonie i mogę sobie fajnie pracować dzięki temu. Mam też Afterlighta w wersji tej zwykłej. Tutaj nakładam te różne takie postarzenia zdjęć. Mam też Afterlighta 2, który jest po prostu nowszą wersją tego Afterlighta, który jest jedyneczką. Dalej mamy Lens Distortions, jest to aplikacja do nadawania takich flar gdzieś z boku. No i ostatnią aplikacją jest VSCO, której kiedyś używałem do nakładania filtrów. Nadal używam, jeżeli potrzebuję na szybko naprawdę przerobić jakieś zdjęcie na Instastory czy coś takiego, to wtedy tam nakładam filtry. Teraz wszystkie filtry z VSCO mam wykupione do Lightrooma. Jest taki też fajny pakiet właśnie filtrów do Lightrooma, które polecam wykupić, bo ich właśnie używam. Teraz już wszystko wiemy i musimy wybrać sobie miejsce, w którym będziemy fotografować, bardziej temat naszej sesji, tej dzisiejszej, teraźniejszej. Ja wybrałem się do Warszawy.
Jak to ja. No i hej, dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, przepraszam za hałasy w tle, ale tam gdzieś buduje się nowy budynek. Dzisiaj jestem w Łodzi, zaczynam w Łodzi i jadę za chwilę do Warszawy. Został mi tydzień do wyjazdu do Norwegii na miesiąc, także stwierdziłem, że pojeżdżę troszeczkę po tych miastach, po Polsce. I dzisiaj jadę do Warszawy, jest godzina 13:25, a ja jadę jakby do Warszawy w sumie na zachód słońca, zrobić parę zdjęć, troszeczkę się odprężyć jeszcze przed tym moim wyjazdem. W Norwegii też się odprężę, no ale lecimy.
'Cause I need you to play on, play on, yeah, I need you to play on. 'Cause my heart is on hold on, hold on, so I need you to play on, play on. I'm your limbo, you're my intermission. Just look at the state we're in. I breathe you in and I can tell where I end and you begin.
No i dobra, gdy już byłem w tej Warszawie, wybrałem się na most Gdański. Ustawiłem się na środku mostu, którym jeżdżą tramwaje. Oczywiście uważajcie na to bezpiecznie albo z rodzicami, albo po prostu patrzcie, czy te tramwaje nie jeżdżą, nieważne. Ustawiłem się tam na środku i mój fotograf zaczął robić mi zdjęcia. Ustawiamy się, ruszamy się. Zdjęć naprawdę zrobione tam było 50, a wybrałem chyba 2, 3, 4, jakieś 4 zdjęcia, które wyszły naprawdę dobre. Okej, teraz nadchodzi pora na mój kącik obróbki. To zdjęcie mam już zrobione tutaj, przed i po, możecie sobie zobaczyć, wygląda to w ten sposób. Wydaje mi się, że dobrze to zrobiłem, tutaj pobawiłem się tylko troszeczkę kolorami. Jeżeli chodzi o właśnie to, jak wygląda to tło, to tutaj zaznaczam sobie całe tło takim narzędziem i tu mogę sobie zmienić naprawdę wszystko, ale tak, żeby to dobrze wyglądało, wiecie, o co chodzi. Tutaj dałem troszeczkę więcej kolorów na to tło, mogłem sobie zrobić bardziej wygaszone, ale stwierdziłem, że zrobię to w ten sposób. I właśnie tutaj to co widzicie w rogu, sensing one, nieważne, nie, a mój angielski to wiecie, ale chodzi o to, że ja sobie właśnie wszystkie te zdjęcia wrzuciłem tutaj do odcinek i teraz zobaczcie, że na moim telefonie pojawił się dokładnie taki sam folder i właśnie w tym folderze po prostu to jest ta synchronizacja między dwoma urządzeniami. To jest naprawdę coś fajnego. Jesteśmy w moim telefonie, jak widzicie, wchodzę sobie w Lightrooma i po prostu tutaj w tej chmurce to wszystko mi się synchronizuje między telefonem. Wybieram sobie to zdjęcie i zapisuję sobie po prostu do rolki z aparatu. W najlepszej jakości, wiadomo, żeby wszystko było super. No i teraz wchodzimy do pierwszej aplikacji, którą jest Afterlight. Wybieram to zdjęcie i teraz tutaj się można pobawić fajnie. No tak, to jest jednak zabawa. Tutaj nakładam te wszystkie szumy. Jeżeli nie pasuje mi coś w Afterlightie numer 1, to wybieram Afterlighta numer 2. Ten jest naprawdę ok. Zapisuję sobie i tutaj mogę jeszcze właśnie dodać te efekty ze światłem, które wydaje mi się, że w tym zdjęciu nie są zupełnie potrzebne. Może coś takiego gdzieś tu można, ale to nie zawsze, naprawdę nie zawsze. Także wydaje mi się, że bez tego to zdjęcie już jest ok. Zapisuję to sobie po prostu oczywiście w maksymalnym w maksie, żeby była dobra jakość. Zapisuję i tak wygląda to zdjęcie przed, a tak wygląda to zdjęcie po. Chciałem powiedzieć o tej złotej porze, no to wydaje mi się, że takowa jest na dobrą sprawę teraz, bo słońce już jest troszeczkę po zachodzie. W sumie troszeczkę przed zachodem też by było ok, ale światło w tym momencie jest najlepsze. Nie jest za ciemno, no, nie jest też za jasno. Wiedząc też, jak to obrobić, w jaki sposób, może nie tyle co pozbyć się szumów, w jaki sposób wykorzystać ten szum, żeby wyglądał dobrze, można naprawdę fajnie się pobawić. Teraz jestem w centrum i tutaj biorę mój mały aparacik i mogę fajnie popracować nad światłem, mianowicie zrobić kilka zdjęć. Lepszych czy gorszych. Pracując nad światłem, najważniejsze jest to, aby ściemnić ekspozycję do nieba, nie do budynku, żeby było dobrze widoczne, tylko właśnie, żeby to niebo nie było ani prześwietlone, ani za ciemne, wiecie, o co chodzi. Większość osób jakby robi to w ten sposób, że skupia się bardziej na budynkach, a ja bardziej zazwyczaj skupiam się na niebie. Im ciemniejsze jakby zdjęcie, to tym lepsza jakość. No, także no ja idę sobie pocykać jeszcze troszeczkę tych fotek i zaraz zobaczycie efekty, jak to obrobiłem i jak to wygląda finalnie.
I breathe you in and I can tell where I end and you begin.
Wykorzystaj to, co masz na mieście. Ja w tym momencie wykorzystam rośliny, zatopię się wręcz w tej ścianie, tu gdzieś sobie rączki powplatam. Myślę, że coś wyjdzie. Myślę, że coś powinno wyjść i warto za każdym razem wykorzystywać coś takiego. W kajdanach stworzonych przez roślinność. No tutaj w sumie też pobawiłem się z kolorami, troszeczkę je rozjaśniłem, ożywiłem nawet trochę, troszeczkę szumu na tym zdjęciu jest i tak dodałem trochę go też tutaj w programie, ale teraz fajnie go wykorzystamy. Oczywiście tutaj te właśnie wszystkie szumy, filtry i tak dalej możemy sobie odwracać w każdą stronę. Ja sobie tutaj klikam. I jak obrócę to w ten sposób i dam tak delikatnie, żeby tylko tyle było, już jest idealne. Przed i po. I jedna z najważniejszych rzeczy, w sumie zawsze to wykorzystuję, jak wieczorem robię zdjęcia, czyli wykorzystanie światła neonów. To bardzo wyrafinowanie powiedziałem, ale chodzi głównie o to, że jeżeli są jakieś witryny sklepowe, jeżeli coś nam świeci, tak jak tutaj taki wielki ekran, co pewnie widać na mojej twarzy, zmieniają się tak kolory, to fajnie nam pozwoli nas doświetlić, dlatego że jeżeli robimy zdjęcia w nocy z wysokim ISO, to matryca jest bardzo czuła na światło. Jakiekolwiek światło, gdzieś tu nawet samochód jedzie, coś, to już od razu widać na mojej twarzy, na sylwetce, którą fotografujemy, której robimy te zdjęcia. Zawsze to wykorzystać przy wieczornej fotografii. Nie robić jakichś zdjęć totalnej ciemności, a później się dziwić, czemu takie dobre zdjęcia nie wychodzą. Trzeba dbać też o tą ekspozycję.
Przed i po wygląda ono w ten sposób. Też więcej takich retro kolorów.
No, ja już sobie tutaj siedzę na peronie, kupiłem przed chwilą bilety. Robienie takiego zdjęcia, w którym pociąg za mną jest praktycznie zatrzymany, ale jednak rozmazany.
No i to zdjęcie przed i po.
Fajny klimat, taki wiecie, że ja podróżnik, ja ten. <laughs> No, także tyle. Ja już jadę do domku. Dziękuję bardzo.
Ja jestem takiego zdania, że zdjęć nie można po prostu zrobić, obrobić, wrzucić gdzieś i dać im pójść w zapomnienie po prostu. Dlatego ja zawsze swoje zdjęcia drukuję w takiej formie instaxowej, tak jakby po prostu te zdjęcia wyszły prosto z Instaxa na takich malutkich polaroidach, można by to tak powiedzieć. 50 zł za 50 zdjęć, dokładnie. A w Instaxie, jeżeli chcecie kupić takie filmy, to one kosztują za 10, chyba kosztuje 40 zł albo 30. No to już jest o wiele więcej, no ale też jest fajny bajer, można sobie tym potrzepać i one się prawdziwe robią. No ale jednak fajny bajerek, uważam, że fajnie to wygląda w tym całym pokoju. Tak klimacik jest. Ci, którzy kochamy fotografię, łączmy się, hashtagujmy zdjęcia, hashtagiem Matisowe Ulubieńcy. Ja sobie to będę patrzył, zapraszam na mojego Instagrama, bo już wybiło ostatnie 20 tysięcy, jestem w szoku i teraz już jest 21 nawet, co jest w ogóle dla mnie szokiem i dziękuję za to bardzo. To na Instagrama zapraszam i na blogu zrobiłem też posta takiego bardziej pisanego o moich zdjęciach, jak je obrabiałem, to też możecie sobie tam wpaść. No i dziękuję bardzo. Boże, wszystko, wszystko, czym mogę zakończyć? Jak rzucę, nie, nie rzucę książką. Mój ukochany szalik z zimy, który jest tak naprawdę kocem z Ikei i teraz jest kocem na mojej kanapie. Trzymajcie się, pa! Klimacik jest. O Boże, stałem na takich zgiętych nogach, bo jakbym stał prosto, to bym z kadru wychodził. Ała.